No cześć, tu Kuba, Szkocki Ogrodnik, a to już druga część z tej miniserii, jak wysiewać nasiona metodą woreczkową, ten Ultimate Guide, który właśnie przygotowuję. I to jest tak. Mamy wszystko przygotowane, mamy substrat, mamy wodę, mamy nasiona. Wszystko przygotowane. W odcinku pierwszym, który tu możecie zobaczyć, wytłumaczyłem dokładnie, dlaczego i co, jak robimy, dlaczego nie używamy ziemi kompostowej i tak dalej. Jak moczymy, dlaczego tak moczymy. Teraz będziemy obierać nasionka. Dlaczego obieramy nasiona? Znowu z innego powodu, z dwóch. Po pierwsze, szybciej tam wykiełkują, bo ta wierzchnia, nie wszystkie nasiona możemy obierać. Jeśli nasiona jest suche, nie ma żadnej skórki, nie ma żadnego owocu, nie obieramy. Natomiast jeśli tak, na przykład Artocarpus ma suchą skórkę, czy na przykład kilka osób mnie w tym roku pytało, dostało nasiona karłatki, które były ciągle jeszcze w owocu. To wszystko musimy obrać. Taki owoc, takie nasionko musi być suche, zanim damy do moczenia. Jeśli damy takie mokre i tak dalej, to jest spora szansa, że w tym woreczku on zgnije. Czyli wszystko obieramy, zanim zaczniemy moczyć. Wysuszmy to, nie suszmy zbyt długo, ale po prostu przesuszmy, żeby było suche. To jest pierwszy powód. Drugi powód, dlaczego, jeśli zostawimy w tej skórce, ta skórka będzie też pożywką dla bakterii, dla innych grzybów. To nasionko z tej skórki już teraz nic nie ma. Dokiełkowana jest zupełnie niepotrzebna. Tu ona jest sucha, nie wiem, czy słyszycie. Spróbuję. Słyszycie? Ona jest bardzo sucha. I teraz tak, możemy po prostu sobie obierać w palcach. Jest fajnie, jak mamy 5 nasion w palcach. Ale jeśli mamy ich jak ja 100, to by to nam zajęło trochę. No. Teraz tak, ja może skieruję kamerę teraz bliżej, tutaj pokażę, jak one wyglądają, obrane, nieobrane, po czym je poznamy. Jak widzicie, te nasiona tak wyglądają, kiedy są nieobrane. Widzicie, on jest takie szaro-niebieskawe, bym powiedział, ta skórka jest. Jak mówię, ona jest bardzo sucha. Tam bliżej mikrofonu to będziecie słyszeć, jak ona... To właśnie taka bardzo sucha skórka. I teraz tak, byśmy mówię, chcielibyśmy je obierać ręcznie, to powodzenia. Nie trzeba tego robić, ja mówię, ale to właśnie przy metodzie woreczkowej przyspiesza proces kiełkowania i powoduje, że takie nasionko kiełkuje dużo, Mówię, dużo szybciej po pierwsze, a po drugie jest mniejsze ryzyko, że dojdzie do jakiejś infekcji bakteryjnej, wirus czy grzybowej. Teraz tak, nie wiem, czy widzicie. To teraz pokażę. Nasionko obrane, nieobrane. Te obrane takie szaro-brązowe, nieobrane właśnie takie niebieskawe i słyszycie, ta skórka jest bardzo sucha. Może teraz mówię, obierając w rękach tak, myślę, to chwilę robić. Mam brudne ręce, bo byłem na ogrodzie wcześniej. Każdy ogrodnik grzebie w ziemi, a to nam zajmie tego czasu i nabrudzimy jak nie wiem. Chcemy obrać ręcznie? Możemy, ale ja mam inną metodę. I już Wam pokazuję. Mam wziąć pojemnik, żeby za bardzo nie nabrudzić. Sitko metalowe. Przesypujemy. Zaraz tylko sprawdzę, czy w kamerze to widać. Chyba nie było. W tą stronę. Dobra, widać. I po prostu trzemy o to. Nie bójcie się, wy tego nie uszkodzicie. Trzemy to w ten sposób. One się nie uszkodzą, a dużo wcześniej nam one się obiorą. Mówię, nie bójcie się. Śmiało można. Nie będę całego tego, zajmuje to kilka minut, nie będę to pokazywać, ale już tu widzicie, patrzcie. Takie nasionka są już właśnie prawie całe obrane, tylko później delikatnie przebrać na koniec i jest zrobione. Nie trzeba każdego osobno obierać. Później je wypłuczę jeszcze i pokażę dokładnie właśnie jak to wygląda, jak się je płucze. No i tak, nasiona już są przebrane i teraz je wypłuczemy. Pokażę, jak najprościej się wypłukuje nasiona. Są różne metody. Mówię, nie musicie mojej stosować, ale nasiona są ciężkie, skórki lekkie.
No, tam mi kilka wypadło, jak dałem za duże ciśnienie, za duży strumień wody. Ale mówię, tu mamy już czas praktycznie przebrane nasiona. Mam jeszcze kilka drobnych, na przykład takich tych gałązek, jak widzicie, jest. Ale jedna minuta, przepłukane są. Można zrobić to jeszcze raz, dwa razy, jak się Wam podoba. I w tym momencie możemy je już moczyć. Jak widzicie, nasiona już są przepłukane, są czyściutkie. I teraz jak sprawdzić, czy nasiona są świeże? Są dwa sposoby. Jeden, bardziej oficjalny, gdzie W to jest miara statystyczna jakości nasion, K1 to jest miara jakości nasion na początku po zebraniu, minus P, czyli ten okres, w którym były przechowywane i to wszystko dzielone teraz na tak 10 podniesione do potęgi KE. KE to jest jedna ze stałych gatunkowych, minus CW, kolejna stała gatunkowa, razy logarytm z M, gdzie M to jest zawartość wody w danym nasionu, minus kolejna stała gatunkowa razy temperatura przechowania, minus kolejna stała gatunkowa razy kwadrat temperatury kiełkowania. Proste, czyż nie? Nie, do dupy. Jest prostsza metoda. Bierzemy pojemnik, w którym będziemy moczyli nasiona i je po prostu wrzucamy. Jeśli zatoną, to wiecie, że są świeże. Jeśli pływają na powierzchni, to już możecie im zaśpiewać Time to say goodbye. Aha, to nie działa z kokosami, ok? Z pozostałymi nasionami działa jak najbardziej. Tak właśnie sprawdzamy, czy nasiona są świeże. Zatonęły, znaczy, że są świeże. I teraz mówię, w tej wodzie będziemy je przechowywać. Ja ją tą wodę wymienię mniej więcej 3, 2 razy, czyli co 8 godzin, będzie 8, 16, 24 i po 24 godzinach idą do woreczka, to już będzie na kolejnym nagraniu, to zaraz zobaczycie. No i teraz tak. Opisujemy sobie datę. Dzisiaj jest 18.01.21. Dobrze opisać datę, wtedy wiecie, ile dokładnie one Wam kiełkują. Wpisujemy sobie, jaki to jest gatunek.
Trachycarpus fortunei. Napełnimy to teraz ziemią, właśnie tą, którą mamy już zdezynfekowaną, czy to w mikrofalówce, czy w piekarniku. Mówię, nie trzeba tej ziemi za dużo, tam ziemi, tej mieszanki, bo to jest włókno kokosowe i perlit. Nie trzeba tego za dużo dawać. Jeśli jest za suche, możecie to delikatnie spryskać wodą. Polecam wodę przygotowaną. Mówię, na 100 nasion może jeszcze z dwie łyżki dołożę. W sumie teraz to wam pokażę. Na 100 nasion taka ilość właśnie tej mieszanki włókna kokosowego z perlitem będzie w zupełności wystarczająca. I teraz tak, minęło już 16 godzin od czasu, jak się nasiona moczą. Dwa razy już wymieniłem wodę. Wymieniłem po 8 godzinach i po 16. I teraz za kolejne 8 godzin będę je wsadzał do woreczka, a to już jest koniec części drugiej. I jak je wsadzam do woreczka i jak się obchodzę z woreczkami, to już będzie w części trzeciej. A więc do zobaczenia. Cześć. Pa, pa.